No i tak, hejka siemka, witam wszystkich w niedzielę jedenastego kwietnia. Dochodzi już pomału godzina czternasta, tak, za piętnaście, czternaście, trzynaście sekund. Moi kochani, konkurs, losowanie, losowanie oczywiście nagród, losowanie tego zestawu oto bitów. Trzy zestawy sobie wylosujemy z okazji pięciu tysięcy subskrypcji na kanale Flaming Recykling. No w chwili obecnej już jest to pięć tysięcy sto trzynaście, także pędzi to do przodu. No i nic, wszyscy pewno żeście z niecierpliwością czekali. I zabieramy się za losowanie, a więc e, e, zadanie było oczywiście zostawianie komentarzy o treści pięć tysięcy pod e, trzema tutaj filmikami z moją muzyką, że tak powiem. No i tak, pierwszym filmikiem było e, tutaj Hot sześćdziesiąt Challenge, tak, mój, mój pierwszy <laughs> wykon muzyczny, że tak powiem, na YouTubie. No i nic, nie ma na co czekać, kupiłem sobie link z tego filmiku, kopiujemy, wchodzimy do programu losującego, cyk, wklej, mhm. Miał być tylko jeden, tutaj komentarz będzie brał udział, komentarz o treści pięć tysięcy, pięć zero zero zero, tak, mamy. I co? Szukamy, ile tych komentarzy było. <clears throat> Pięknie, trzysta dziewięćdziesiąt dwa komentarze o treści pięć tysięcy, tak. I zabieramy się za co? Za losowanie pierwszego zestawu bitów, a więc lecimy z tematem start. Tutaj też było widać. No i tak, komentarz pięć tysięcy, Panewa, Panewa wygrał, a więc wielkie, wielkie gratulacje dla, dla Ciebie, przyjacielu. Oczywiście zapraszam do kontaktu ze mną poprzez napisanie na maila flamingrecykling małpa o dwa kropka p l. Także czekam na info od Ciebie, na kontakt w celu wysłania nag-, nagrody. No i lecimy dalej. Kolejny film. Tyle mam, ile mam, zespołu Tabu. <laughs> W mojej interpretacji. Tak jest. Kopiujemy sobie link do tego filmu. Cyk. Kopiuj. Program losujący. Ten link usuwamy. I wkleimy nowy. Pyk. Jest. Tu tak samo usuwam duplikaty. Komentarz pięć tysięcy. I zobaczymy, ile było pod tym filmem. No, powinno być tyle samo. No, tutaj trzysta osiemdziesiąt dziewięć komentarzy było. No i losujemy drugą nag-, nagrodę. Lecimy z tematem start.
pięć tysięcy, pozdrawiam serdecznie. Iwan Rex Pol. Wielkie gratulacje dla Ciebie, przyjacielu. Także drugą osobę już mamy. Też Cię proszę oczywiście o kontakt ze mną, pisząc do mnie na maila flamingrecykling małpa o dwa kropka p l. I co? Losujemy oczywiście, przejdziemy do trzeciego filmu, tak, Ruda Miedziucha. Tak, widzę, że ten film w ogóle się cieszy największym powodzeniem, no ale to już inny temat. Kopiujemy tutaj link, kopiuj, cyk. I przechodzimy do programu losującego. <clears throat> No i sam jestem ciekaw, kto będzie trzecią osobą tutaj. Wklejamy, link wklejony, te same zasady. Zobaczymy tutaj, ile było komentarzy. Czy też trzysta osiemdziesiąt dziewięć? O, trzysta dziewięćdziesiąt, także nie wszyscy y, tak samo komentowali. No i co? Moi kochani, trzecia, trzeci zestaw bitów. Losujemy i zobaczymy, kto wygra. Jest pięć tysięcy. Srebrniak, tak, gratulacje dla Ciebie, przyjacielu. Także Srebrniak wygrywa trzeci zestaw bitów właśnie. I proszę Cię, przyjacielu, też tak samo jak poprzedników tutaj o napisanie do mnie maila w sprawie wysyłki nagrody. Napisz do mnie flamingrecykling małpa o dwa kropka p l, taki mój adres. Czekam oczywiście, adres też zostawię pod tym filmikiem. No i z mechani nie ma co przyciągać, nie chcę też Wam tutaj niedzieli zawracać, także mam cztery minuty po. Ja sobie ten filmik <laughs> szybko obrobię, wrzucę go i standardowo gratulacje dla tutaj naszych zwycięzców. Ja jeszcze oczywiście bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za tak liczny udział, za tak liczne uczestnictwo w tym konkursie. Gratuluję wszystkim. No i co? Widzimy się wkrótce. Oczywiście standardowo, <laughs> jak się podobało, zapraszam do łapkowania, jak nie, to w dół, do pisania komentarzy pod moimi filmikami. Zapraszam też do po prostu nadrabiania zaległości. Zobaczcie na moje starsze film, film, filmiki, myślę, też są ciekawe, godne uwagi, jeżeli wszyscy nie oglądali. No i nic. Hejka, siemka, trzymajcie się, do zaś.